Lekcja z Księgi Mądrości. Pan mnie posiadł na początku dróg swoich, pierwej niźli co czynił z początku, od wiekiem jest zarządzana, zrządzona i starodawna pierwej niźli się ziemia stała. Jeszcze nie było przepaści, a jam już poczęta była. Teraz tedy, synowie, słuchajcie mnie. Błogosławieni, którzy strzegą dróg moich. Słuchajcie ćwiczenia, a bądźcie mądrymi, a nie odrzucajcie go. Błogosławiony człowiek, który mię słucha i który czuwa u drzwi moich na każdy dzień i pilnuje podwojów moich, podwojów drzwi moich. Kto mię najdzie, najdzie żywot i wyczerpnie zbawienie od Pana. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Onego czasu posłan jest anioł Gabriel od Boga do miasta galilejskiego, którego imię Nazaret, do panny poślubionej mężowi, któremu było imię Józef, z domu Dawidowego, imię panny Maryja. I wszedłszy anioł do niej rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, która gdy usłyszała, zatrwożyła się na mowę jego i myślała, jakieby to było pozdrowienie. I rzekł jej anioł: nie bój się, Maryjo, albowiem znalazłaś łaskę u Boga, oto poczniesz w żywo- oto poczniesz w żywocie i porodzisz syna, a nazwiesz imię jego Jezus. Ten będzie wielki, a będzie zwany Synem Najwyższego. I da mu Pan stolicę Dawida, ojca jego, i będzie królował w domu Jakubowym na wieki, a królestwa jego nie będzie końca. A Maria rzekła do anioła: jako się to stanie, gdyż męża nie znam? Anioł zaś odpowiedziawszy, rzekł jej: Duch Święty stąpi na cię, a moc Najwyższego zaćmi tobie. Przetoż co się z ciebie narodzi święte, będzie nazwane Synem Bożym. A oto Elżbieta krewna twoja, ona poczęła syna w starości swojej, a ten miesiąc szósty jest onej, którą zowią niepłodną, bo u Boga nie będzie żadne słowo niepodobne. I rzekła Maria: oto służebnica Pańska, niechaj mi się stanie według słowa swego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Umiłowani w Panu Jezusie, dzisiaj jest pierwsza niedziela października, która tradycyjnie była niedzielą różańcową od czasu zwycięstwa wojsk chrześcijańskich pod Lepanto w tysiąc pięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Ta niedziela była odprawiana jako najpierw święto Matki Boskiej Zwycięskiej, a później Matki Boskiej Różańcowej. Święty Pius piąty ustanowił święto Matki Boskiej Zwycięskiej na pamiątkę zwycięstwa wojsk chrześcijańskich pod Lepanto. Jego następca zamienił to święto na Matki Boskiej Różańcowej. Tak było do czasów świętego Piusa dziesiątego, który zamienił ruchome święto Matki Boskiej Różańcowej w pierwszą niedzielę października i ustanowił na, na święto Matki Boskiej Różańcowej zawsze siódmego października, ale zezwolił, by w każdą niedzielę, pierwszą niedzielę miesiąca października, odprawiać msze święte ku czci Matki Boskiej Różańcowej. Dzięki temu mamy możliwość, żeby również we Wrocławiu, a nie tylko w Krakowie, odprawić mszę świętą ku czci Matki Boskiej Różańcowej. To jest rzadka sytuacja, gdy święto maryjne, dość rzadka sytuacja, że święto maryjne zastępuje formularz, czy może zastąpić formularz niedzielny. Nie dzieje się tutaj, tutaj oczywiście żadna krzywda Panu Jezusowi, Panu Jezusowi, ponieważ święto Matki Boskiej Różańcowej jest świętem ustanowionym na pamiątkę triumfu wojsk chrześcijańskich. I Różaniec Święty jest tą modlitwą, która przygotowuje triumf Chrystusa. W modlitwie różańcowej, która składa się głównie z modlitwy Zdrowaś Mario, yy, mamy, mamy właśnie w tej modlitwie różańcowej wymieniane dwa imiona, Jezus i Maria, które są nierozłączne. One zawsze występują razem, razem w dziele naszego zbawienia. Pamiętajmy o tym, że Różaniec Święty, jego odmawianie jest obdarzone licznymi przywilejami i odpustami. O ile modlimy się na poświęconym Różańcu Święty, Różańcu Świętym. Warto jest też zapisać się do jakiegoś bractwa różańcowego. Tak się składa, że akurat we Wrocławiu jest najstarsze bractwo różańcowe na obecnych ziemiach polskich. Zostało ono założone w wieku piętnastym, kiedy Śląsk nie należał już niestety do Polski, dlatego to krakowskie jest uznawane za najstarsze. Niemniej jednak na obecnych ziemiach, ziemiach, które przynależą do Polski, właśnie to wrocławskie jest najstarsze. Tak czy inaczej, warto jest pamiętać o tym, że modlitwa na Różańcu Świętym, jeśli jest on poświęcony, jeśli jest się członkiem Bractwa Różańcowego, daje dodatkowe przywileje i odpusty. Papież Leon trzynasty, którego rocznica, dwudziesta rocznica śmierci w tym roku przypada, był tym papieżem, który Szczególne odpusty przydzielił Różańcowi Świętemu i cały miesiąc październik, łącznie z pierwszym listopada, ustanowił miesiącem Różańca Świętego. W te dni możemy otrzymać szczególnie wiele łask. Kościół Święty otwiera swoje, swój skarbiec z odpustami i w tym właśnie okresie modlitwy różańcowe są szczególnie, by tak rzec, premiowane. Premiowane przez niebo, przez Kościół Święty, szczególnie te modlitwy, które odmawiamy we wspólnocie przed Najświętszym Sakramencie. Nawet Kościół Święty poszedł tak daleko, że samo dzierżenie w ręku Różańca Świętego jest, jest temu nadane, są temu nadane odpusty. O ile z wiarą trzyma się Różaniec Święty jako narzędzie naszego zbawienia, to wtedy nawet nie modląc się na Różańcu Świętym, ale trzymając go po prostu w ręku, mając przy sobie, można nawet w ten sposób otrzymać odpusty. Tak wielce Kościół Święty zaufał Różańce Świę-, Różańcowi Świętemu i Matce Bożej Królowej Różańca Świętego, że tak wiele, tak wiele przywilejów jest z tym związanych. Oczywiście my tutaj w Polsce powinniśmy pamiętać nie tylko o bitwie o pod Lepanto, ale również o pierwszej bitwie chocimskiej dziesiątego października tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego roku, jako że na cześć i pamiątkę tego zwycięstwa nad Turkami Polska otrzymała, otrzymała przywilej. Działo się to za Zygmunta trzeciego Wazy i jego syn Władysław czwarty prosił u Stolicy Apostolskiej święto dziękczynienia za zwycięstwo chocimskie. Tak więc my mamy, można powiedzieć, podwójny powód do świętowania nad Mahometanami, nad wrogami Trójcy Przenajświętszej i Matki Bożej, jako Matki Bożej właśnie, bo muzułmanie nie uznają niestety Maryi jako Matki Bożej, jako niepokalanie poczętej, tylko jako matkę zwykłego proroka. To wojowanie z półksiężycem, ale też ze schizmatykami jest dzisiaj szczególnie, można powiedzieć, uwzględnione w naszej liturgii, jako że mamy w kalendarzu świąt polskich, w polskim sanktorale, święto błogosławionego Jana z Dukli. Jan z Dukli urodził się w roku tysiąc czterysta czternastym. Dukla leżała wtedy, teraz też leży koło Krosna, ale wtedy to było województwo ruskie Królestwa Polskiego. I błogosławiony Jan z Dukli przybył na studia do Krakowa. Tam jego nauczycielem, profesorem był sam święty Jan Kanty. Później udał się na pustelnię na Górze Cergowej, na pograniczu Królestw Polskiego i Węgierskiego. Tam święty Jan Kanty, który szedł na pielgrzymkę do Rzymu, odkrył swojego ucznia w tejże pustelni na Górze Cergowej i namówił go do powrotu do, by tak rzec, ziemskiego życia bardziej. I wstąpił on w ten sposób w Krakowie, w miejsc-, w mieście, w którym studiował, Do, do klasztoru franciszkanów konwentualnych. Był później w Krośnie, gdzie wstąpił do tych surowszych, surowszej gałęzi franciszkanów, a mianowicie do obserwantów, czyli do naszych Bernardynów, a zmarł on we Lwowie, dlatego jest on głównym patronem miasta Lwowa. Został nim obwołany dlatego, że gdy wojska kozacko-tatarskie szły na Lwów, by spustoszyć i zdobyć to katolickie miasto, cieszące się tytułem Urbs Catholicissima, jako że miasto najbardziej katolickie, jako że było ono siedzibą trzech arcybiskupów katolickich, trzech różnych obrządków obok łacińskiego. Rezydował tam arcybiskup obrządku grekokatolickiego i również arcybiskup obrządku ormiańskiego. I błogosławiony Jan z Dukli objawił się nad miastem Lwowem, przestraszając w ten sposób wojska antykatolickie i antypolskie, które pierzchły przed błogosławionym Janem z Dukli. W ten sposób błogosławiony Jan z Dukli stał się głównym patronem Krakowa, Lwowa, przepraszam, diecezji przemyskiej, ale również Wojska Polskiego. On jest, został obwołany patronem Wojska Polskiego, jako że dopomógł naszym e, dzielnym żołnierzom w obronie tego miasta. Gdy dzisiaj, gdy dzisiaj spojrzymy na e, różnych wrogów wewnętrznych i zewnętrznych, którzy naszej ojczyźnie zagrażają, to widzimy, że bez pomocy błogosławionego Jana z Dukli w żaden sposób nie możemy sobie, nie moglibyśmy sobie, nie możemy, nie, nie damy, nie damy im rady. Mamy w tym świętym czasie, w tym świętym dniu dzisiejszym również wspomnienie świętego Remigiusza, który był synem świętej Celiny, a wnukiem Siagriusza, rzymskiego namiestnika Galii, jednego z dowódców wojskowych. I tenże święty Remigiusz, biskup i wyznawca, był tym właśnie, który włączył do Kościoła Świętego Katolickiego przez Chrzest Święty samego Chlodwiga, wodza Franków, tego samego, którego, który uczynił, uczynił Francję jako Królestwo Franków i później w naszym dzisiejszym tego rozumieniu Francję krajem katolickim. Od tamtej pory Francja aż do rewolucji antyfrancuskiej była przez lat tysiąc pięćset, prawie że kilku lat brak, zabrakło, krajem katolickim, krajem oficjalnie katolickim, to znaczy uznającym zasady Świętego Kościoła Rzymskokatolickiego za swoje, egzekwujące prawa Kościoła w sferze publicznej, również dbającym o to, by przynajmniej publicznie moralność katolicka była nienaruszona, by różne bezeceństwa i herezje nie były publicznie głoszone bezkarnie. Zawdzięczamy to z jednej strony Chlodwigowi jako władcy Francji, pierwszemu władcy Ar- Francji arcychrześcijańskiej, ale również świętemu Remigiuszowi, który był Jest nadal czczony jako szczególny patron nie tylko Francji, ale również tych państw, które szczególnie chlubią się być katolickim. Jego kult był kiedyś o wiele bardziej rozpowszechniony niż, niż dzieje się to, niż dzieje się to obecnie. Błogosławiony Jan z Dukli jest tym, który może, który może być nazwany wielkim, prawdziwym następcą, naśladowcą świętego Franciszka z Asyżu. Pamiętajmy o nim w ten czas, kiedy przypada jego święto, mianowicie czwartego października. Jesteśmy też cały czas w oktawie świętego Michała Archanioła. Nie wszędzie oczywiście ta oktawa istnieje. E, na przykład jest, dzieje się tak w Małopolsce, e, również na Rusi. Prośmy świętego Michała Archanioła, e, dzielnie, dzielnie nas wspierał w naszej walce z szatanem, by nie pozwolił nam ulec pokusom, byśmy potrafili zawsze dzięki Jego pomocy, dzięki Jego wsparciu, dzięki, dzięki Jego ochronie walczyć dzielnie z wojskami szatana, z wojskiem, z wojskami piekielnymi, które, które zawsze, a już szczególnie w dzisiejszych czasach, bardzo próbują zgubić jak największą liczbę dusz. Pamiętajmy, że nasze wojska mają wielkich, wielkich wodzów i patronów. Wojsko niebieskie, anielskie, świętego Michała Archanioła, a wojsko nasze polskie, ziemskie, błogosławionego Jana z Dukli. Do nich zwracajmy się o to, ażeby Pan Jezus pobłogosławił nam, pobłogosławił nam w naszej walce i o to również, żeby Matka Boża, która jest królową wszystkich świętych, i aniołów, i wyznawców, i męczenników, i dziewic, by Matka Boża wspomagała nas i obdarzyła nas taką szczerą chęcią naśladowania jej cnót, by również modlitwa różańcowa dawała nam jak najwięcej owoców duchowych i korzyści, przede wszystkim duchowych, a też tych materialnych, których potrzebujemy w naszej ziemskiej wędrówce do wiekuistej szczęśliwości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Królowo Różańca Świętego, Święty Michale Archaniele, Święty Remigiuszu, błogosławiony Janie z Dukli.
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.